Witajcie w Szyci na Miarę Podcast. Przed mikrofonem jak zawsze Ireneusz Głuski. W ostatnim odcinku omawiałem trendy mody męskiej na rok 2021. Dziś chciałbym podzielić się z Wami moim sposobem na organizację swojej garderoby. To wbrew pozorom całkiem przyjemny obowiązek, który dopełniony dwa razy do roku zdecydowanie ułatwia codzienne wybory i zapewnia ubrania odpowiednie na daną porę roku pod ręką. W drugiej części tego podcastu pokrótce chciałbym omówić cztery stylizacje, które zauważyłem wśród innych na ostatniej gali nagród Grammy. Idealnie przedstawiają spektrum wyborów, przed którymi stają gwiazdy przed takim wydarzeniem oraz pułapki, w jakie mogą wpaść. Przed tym jednak dwie rzeczy. Pamiętajcie, żeby przynajmniej raz w tygodniu zajrzeć na www.szycinamiarę.pl, śledzić naszego Instagrama i subskrybować ten podcast na waszej ulubionej platformie. Jeżeli nas tam nie ma, dajcie znać, a ja upewnię się, że znajdziecie nas tam tak szybko, jak to możliwe. Dodatkowo nie zapomnijcie przesłać tego podcastu osobie, która uważacie, że może z niego skorzystać, której się spodoba albo po prostu zainteresuje. Wróćmy do tematu. Pomyślałem, że skoro wchodzimy w nowy sezon, dobrze będzie odświeżyć sobie wiedzę o tym, jak przygotować do niego swoją szafę. Omówię pokrótce proces, przez który przechodzę za każdym razem, gdy podejmuję się takiego zadania. Dodatkowo podpowiem, czym można zająć się przy okazji takich porządków. Zacznijmy od tego, że najlepiej takie porządki robić dwa razy do roku. Nie bez powodu kolekcje ubrań dzielą się na wiosna-lato oraz jesień-zima. Żeby nasze działanie było skuteczne, warto nastawić się na przejrzenie absolutnie wszystkich ubrań, tych nieruszanych od długiego czasu i pochowanych w najgłębszych zakamarkach też. Za pierwszym razem pracy będzie mnóstwo, ale dzięki temu zyskujesz pełną wiedzę o tym, co posiadasz. To może wydawać się zabawne, ale czasem nie zdajemy sobie sprawy, ile mamy ubrań ilościowo oraz nie pamiętamy, co mamy, jak na przykład konkretny t-shirt czy poszetka. Organizacja ubrań pozwoli nam mieć pełną wiedzę zawsze. Ubrania, które po takim sortowaniu zdecydujemy się zostawić, będą tymi, które faktycznie chcemy nosić i w których dobrze wyglądamy. Pozbywamy się rzeczy, których nie potrzebujemy, a inni mogą potrzebować. Lub też znajdujemy im inne zastosowanie. I w końcu łatwo zorganizować sobie listę zakupów, bo wychodzi czarno na białym to, czego nam brakuje. Ale po kolei. W jaki sposób przygotowujemy się do takiej akcji? Osobiście zaczynam od zorientowania się w sytuacji. Upewniam się, że mam worki na śmieci lub też dużo reklamówek. Upewniam się, że mam rzeczy potrzebne do sprzątania szafy i wszystkich innych miejsc, w których trzymam ubrania. Oraz sprawdzam, czy mam wystarczającą ilość wieszaków. Nawet na oko.
A te, które mam, są zadowalającej jakości. Jak już mamy to wszystko za sobą, zaczynamy od tego, że wyjmujemy wszystkie ubrania na jedną, zapewne ogromną stertę. I serio mam na myśli wszystkie. Od skarpetek po kurtki zimowe. I jedna uwaga, żebyście nie wzięli mnie zbyt dosłownie, buty raczej osobno, co by nie pobrudzić lub uszkodzić ubrań. Następnie gdzieś w przestrzeni przygotuj sobie cztery grupy, cztery takie strefy. Pierwsza z nich to ubrania do zatrzymania. To te ubrania, które po całym tym bajzlu i po całej tej akcji chcesz zachować, pasują na ciebie i są w dobrym stanie. Druga strefa to ubrania na sprzedaż lub te do oddania. Te, z których już nie chcesz, znudziły ci się, nie pasują na ciebie lub też do ciebie. Z czego warto pamiętać, by dokonać takiej chociażby pobieżnej selekcji na te, które chce się sprzedać i na te, które zostaną oddane fundacjom charytatywnym. Ubrania, które trzeba oddać do krawca na poprawki, to strefa trzecia. To te ubrania, które są wysokiej jakości i wartości, ale z czasem przestały leżeć tak jak powinny. Przeważnie będzie to dotyczyło ubrań formalnych, ale nie zawsze. Czwarta strefa to ubrania do spożytkowania w inny sposób. To te, które są poplamione, poniszczone, stare, te, które nie nadają się ani do sprzedaży, ani nawet do oddania. Natomiast gdy wykorzystamy materiał, z których są wykonane, mogą sprawdzić się idealnie jako szmaty do samochodu, czy stać się zupełnie czymś innym. Jeżeli zostaną ci jakiekolwiek inne elementy poza wymienionymi, to należy się ich po prostu pozbyć i jak najszybciej zapomnieć. Zdaję sobie sprawę z tego, że szybka decyzja o tym, do której grupy trafi dana rzecz, jest dość trudna. Dlatego pamiętajcie, że każdą z rzeczy należy przymierzyć i zadać sobie następujące pytania. Czy jestem w niej wygodnie? Bo to w końcu podstawa. Czy ubranie jest w odpowiednim rozmiarze i dobrze leży? Bo jedno nie oznacza drugiego. Czy dana rzecz ma plamy lub uszkodzenia mechaniczne? Oraz czy dana rzecz jest w ogóle w użyciu? Czasami trzymamy rzeczy, których nie używamy i ciężko jest się nam z nimi rozstać. Na pewno kilku z Was po takim sprzątaniu założy jedną czy dwie rzeczy następnego dnia tylko po to, żeby sobie udowodnić, że ich używacie, ale prawda i tak pozostanie prawdą. Po przejściu przez to wszystko pozostaje schować rzeczy, które nie przydadzą się w tym sezonie, a zostawić i poukładać te, których będziemy używać teraz. Przejście przez te kroki zapewnia nam praktycznie doskonałą metodę selekcji ubrań, natomiast warto przy okazji zająć się tak jakby światem otaczającym ubrania. Przeglądając wieszaki, tak jak mówiłem o tym wcześniej, jeżeli dochodzimy do wniosku, że nam ich brakuje, należy dokupić. <laughs> Po prostu należy sobie dokupić wieszaków. Sugeruję sukcesywnie dokupować i wymieniać wieszaki na takie, które są wysokiej jakości, najlepiej drewniane lub też wykończone welurem. Nie tylko ubrania będą się na nich lepiej układać, ale jest mniejsza szansa, że uszkodzimy bądź też Wygnieciemy na stałe ubrania poprzez nieodpowiednie przetrzymywanie. Gdy już wyciągniemy ubrania z szaf, półek, schowków oraz pozdejmujemy je z wieszaków, warto wszystko wyczyścić. Pozbędziemy się kurzu i brudu, który potencjalnie bezcześci wysiłki pralki. Gdy mamy przygotowaną grupę ubrań na inny sezon, warto zainwestować w worki próżniowe, które pomogą zdecydowanie zmniejszyć objętość ubrań przetrzymywanych przez kilka miesięcy, zwłaszcza tych zimowych. Jeżeli nie worki próżniowe, to warto je zgrupować w jednym miejscu, żebyśmy wiedzieli, skąd weźmiemy ubrania, gdy kolejny sezon przyjdzie. Wkładając rzeczy z powrotem do szafy, pamiętajmy, swetry, golfy, bluzy czy spodnie lepiej poskładać i trzymać na półkach, natomiast ubrania cienkie czy strukturyzowane na wieszakach. Nie tylko bardziej efektywnie gospodarujemy miejscem, ale też unikamy odgnieceń na ubraniach i utrzymujemy je w dobrej kondycji przez dłuższy czas. Jeszcze w tym samym temacie, wieszając czy układając na półkach, warto pogrupować i posegregować ubrania kolorami czy rodzajami. Wydaje się to zbędne, ale znacząco ułatwia ubieranie się na co dzień, ponieważ skraca czas wyboru. Wszystko to, czego potrzebujemy, mamy w tym akurat miejscu. No dobra, ale żeby ten podcast nie był tylko o rzeczach przyziemnych, zajmijmy się muzycznym świętem sprzed kilku dni. 14 marca odbyła się ceremonia wręczenia nagród Grammy. Jak co roku muzycy wyróżniani byli w przeróżnych kategoriach. Dodatkowo tym razem gala odbywała się jako livestream. Pomimo tego mogliśmy podziwiać przeróżne kreacje, które artyści wybrali na tę okoliczność. I takie wydarzenia mają to do siebie, że pełne są przeróżnych pomysłów. Od ubrań bardzo konserwatywnych po bardzo ekspresyjne. Dziś chciałbym przedstawić cztery z nich, które idealnie prezentują to, co mam na myśli, gdy od czasu do czasu mówię o trendach. Można za trendami podążać, jednak trzeba z tym uważać. Łatwo jest przesadzić i po prostu narazić się na śmieszność. Zacznijmy od stylizacji, która zarówno dla mnie, jak i dla każdego, z kim się konsultowałem, była najmniej atrakcyjna. Mowa o stroju, który wybrał Jhay Cortez. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam pseudonim artysty. Ten puertorykański piosenkarz zdecydował się na oliwkowy, bardzo oversize'owy garnitur z bermudami, z takim czarnym elementem po prawej stronie. Do tego miał siateczkowy t-shirt, czarne sneakersy, które mają wleczące się po ziemi odstające elementy i ogólnie wyglądają jak niezawiązane, oraz czarne sportowe naciągnięte na łydki skarpety. Dodatkowo bardzo dużo złotej biżuterii, w tym potężny łańcuch na szyi i okulary z takimi pomarańczowymi czy też brązowymi szkłami. Powiedzieć o tym stroju, że mnie nie przekonuje, to tak jakby nie powiedzieć nic. To bezapelacyjnie najgorszy strój męski z dowolnej gali, jaką pamiętam.
Pomimo tego, że przecież w pewnym sensie podąża za trendami, wiecie, relax tailoring czy garnitury z lat 80., bermudy na nogach, czarne elementy czy też czarne garnitury. Serio, jeśli miałbym podać przykład tego, jak nie powinno się ubierać na takie wydarzenie, a właściwie to nie powinno się ubierać w ogóle, to będzie dokładnie ten strój. Natomiast, żeby pokazać, że można podążać za trendami, a co więcej robić to dobrze, mam dla Was dwa inne przykłady. Po pierwsze, raper DaBaby. Jego garnitur w pełnym kwiatowym princie na czarnej bazie idealnie wpisuje się w aktualne trendy. Do tego pastelowy golf i biżuteria, która nie próbuje przebić się przez garnitur, a jedynie wypełnia wolne miejsce. Dodatkowym wyróżnikiem jest zielony kapelusz z ostro czerwonym rondem i jedynym elementem, który mnie nie przekonuje, jest wybór butów. Sam nigdy nie wybrałbym takiego stroju ani dla siebie, ani też prawdopodobnie nie poleciłbym czegoś tak ekstrawaganckiego znajomemu. Niemniej całość nie tylko dobrze się komponuje sama w sobie, ale też wpisuje się w wizerunek artysty i pozwala mu zabłysnąć czymś unikatowym, acz bardzo trendy. Drugi przykład to strój Bruno Marsa. Jego czarny garnitur był utrzymany w stylu lat 70. Idealnie podkreślała go ostro czerwona koszula, tak samo czerwony kwiat jako butonierka. Smaku dodawały buty na kubańskim obcasie. Fala retro? Jest. Styl? Jak najbardziej na tak. Co więcej, przy odpowiednio luźnej okazji i przepastnej szafie, a jednocześnie wypchanemu portfelowi, sam myślę, że zaryzykowałbym podobny strój dla siebie. No dobra, ale co jeżeli trendy są wam nie w smak i po prostu nie chcecie za nimi podążać? Co więcej, co jeśli pełnicie jakąś oficjalną funkcję na danej imprezie i podążanie ślepo za trendami wam nie przystoi? Wtedy wybiera się strój tak, jak zrobił to jeden z moich absolutnie ulubionych komików i bardzo polecam jego materiały, Trevor Noah. Można powiedzieć klasyczny black tie. Czarny dwurzędowy garnitur, czarna mucha, biała koszula z krytą plisą i biała butonierka. Wszystko idealnie dopasowane, podkreślające sylwetkę. Komik wybornie wykorzystał swoje możliwości i artystyczną ekspresję wyraził, decydując się na afro. Z jednej strony współgra ze strojem, z drugiej kompletnie z tak oficjalnym ubraniem się nie kojarzy, więc burzy ten taki sztywny wizerunek. Moim zdaniem świetna robota i po prostu wszystko było w punkt. Nie znalazłem zdjęcia Trevora z tym Jayem, o którym wspominałem wcześniej. Nie potrafię pozbyć się wrażenia, że to dlatego, że Jay za wszelką cenę go unikał. No przy perfekcyjnym garniturze Trevora w tym swoim czymś wyglądałby w sumie jak ostatnia łajza. No dobra, wystarczy tak znęcania się nad Jayem, jak i wychwalania Trevora. Jestem pewny, że obaj mają ludzi od wizerunku, tak samo jak tego, że ci ludzie nie są tak dobrzy w swojej pracy. Mam nadzieję, że moje podpowiedzi dotyczące wiosennych porządków były przydatne.
I reorganizacja szafy minie Wam szybko i przyjemnie, a podjęte decyzje będą cieszyć przynajmniej do następnej zmiany sezonu na przełomie lata i jesieni. Galerię zdjęć stylizacji z tego podcastu, jak też bonusowe zdjęcie mnie pogrążonego w bajzlu, które sam sobie zorganizowałem przygotowując się do tego odcinka, znajdziecie na naszym Instagramie. Liczę na to, że podzielicie się w komentarzach tym, co myślicie o mojej metodzie organizacji szafy przed nowym sezonem, jak też o strojach z gali, może o tych, które wspomniałem, a może o innych, które widzieliście i zrobiły na Was pozytywne bądź też negatywne wrażenie. A tymczasem jeszcze raz zapraszam Was do odwiedzania szycinamiarę.pl i słuchania podcastu, naszych social mediów i kontaktowania się w jaki tylko sposób sobie życzycie. Nie zapomnijcie też podesłać tego podcastu komuś, komu może być przydatny. A tymczasem mówił dla Was Ireneusz Głuski. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!